No dobry wieczór, z tej strony Hal Edytor. Właśnie siadłam do obróbki filmiku i zdałam sobie sprawę, że całe audio jest do bani, bo gdyż albowiem nie dopchnęłam sobie wtyczki z mikrofonu, więc cały dźwięk zbierany był bezpośrednio przez telefon, na który nagrywam audio. I no cóż, błagam, wytrwajcie ze mną na tej recenzji, a jeśli nie, to może za jakiś czas uda mi się do tego zrobić jakieś napisy czy coś, bo przyznam się, że to był fatalny dzień na nagrywanie i musiałam dwa razy nagrywać jeszcze inną recenzję, którą będę również obrabiać, może nie dzisiaj, ale w najbliższym czasie. Więc strasznie jest mi przykro, że to tak wyszło, ale naprawdę nie mam siły i w sumie też czasu, żeby jeszcze raz nagrywać Legion Samobójców, więc no cóż, życie.
When you try your best but you don't succeed.
Legion Samobójców The Suicide Squad to najnowsza propozycja ze stajni DC w reżyserii Jamesa Gunna z Margot Robbie, Idrisem Elbą, Johnem Ceną i Violą Davis w rolach głównych. Amanda Waller zbiera nowy Legion Samobójców, by tym razem dokonać infiltracji bazy na terenie małego państewka Corto Maltese. Od razu warto wspomnieć, że jest mi niezmiernie ciężko rozpatrywać nowy Legion Samobójców bez osadzania go w kontekście pierwszego Legionu Samobójców, którym to szczerze gardzę i na myśl o którym cringe'uję tak mocno, że momentalnie tracę jakieś 2 cm ze swojego wzrostu. A ponieważ wzrostu mam mało, to różnica jest powalająca i widoczna gołym okiem. W tamtym filmie praktycznie wszystko było słabe poza kilkoma postaciami. Nie, ty Joker byłeś wybitnie słaby. Więc tak na dobrą sprawę jedyne, co nowy Suicide Squad musiał zrobić, żeby być w moich oczach lepszy, to zwyczajnie nie popełniać błędów poprzednika. No i w skrócie zrobił to, więc jestem ogólnie zadowolona. Zatem na szczęście w The Suicide Squad nie ma tego koszmarnego otwarcia, gdzie jest dosłownie nasrane znanych utworów muzycznych. No ciężko to naprawdę o inne słowo. Napchanych jeden po drugim i dobranych po najniższej linii oporu, tylko dlatego, że coś tam się w tekście zgadzało, no to już zarąbiście mamy kolejny utwór, żeby tam upchać w tym openingu 15-minutowym 15 utworów, jazda! I nie ma tych tragicznych kart informacyjnych, na których było najebane tyle treści, które się tak świeciły, że po pierwsze nie dało się na to patrzeć, po drugie było tam za dużo informacji, więc nawet jakby ktoś bardzo chciał, no to bez opcji pauzy nie był w stanie wszystkiego przeczytać. A po trzecie, w trakcie, gdy te karty były widoczne na ekranie, to w tym samym czasie inni bohaterowie opowiadali cały czas coś w tle, jakiś lektor, jakaś historia, coś tam się toczy, więc totalnie tym bardziej nie dało się absolutnie nic z informacji na tych kartach wyciągnąć.
Było to tragiczne doświadczenie, które rozpaczliwie starało się być doświadczeniem wyjątkowym. I było wyjątkowe, ale myślę nie w takim sensie, jak twórcy by sobie tego życzyli. Tak naprawdę jedyne dwie dobre rzeczy, które dał nam pierwszy Suicide Squad, to postaci Harley, Flaga i Amandy Waller. Oraz fakt, że dzięki tamtemu filmowi wiemy, jak działa instytucja Suicide Squadu, przez co drugi Legion nie musi tracić żadnego czasu na to, żeby mozolnie wytłumaczyć nam, na czym polega Suicide Squad i o co tutaj tak naprawdę chodzi, tylko już od pierwszych sekund możemy ruszyć do akcji, bo wszyscy tak naprawdę wszystko wiedzą. Takie prawie że in medias res jest dla mnie z reguły dobrym wyborem. A Gunn bardzo sprawnie żongluje w tym filmie już od samego początku czasem i przestrzenią. Wychodzi to o wiele lepiej niż porozrywana fragmentaryczna i bałaganiarska narracja Ptaków Nocy. Gorąco zachęcam do zapoznania się z tą recenzją, jeśli ktoś nie miał jeszcze tej niesamowitej przyjemności. Bo jednak tu narratorem nie jest nikt z członków ekipy i bardzo dobrze. The Suicide Squad jest filmem Jamesa Gunna, zatem oferuje absolutnie wszystko to, co lubią fani tego reżysera i czym James Gunn zachwycił publiczność swoimi dwoma częściami Strażników Galaktyki. Pokręcony humor w bandzie, szalone zwroty akcji, miejscami dość ryzykowne decyzje scenariuszowe, które w rękach kogoś nieporadnego mogłyby spokojnie zostać schrzanione, a w rękach Gunna tak naprawdę wywołują raz po raz salwę śmiechu. Nawet jeśli nerwowego, to mimo wszystko śmiechu. Do tego film jest krwawy i przekleństw w nim co niemiara, więc wszystko to, co mi się podoba. Ja zwyczajnie lubię takie kino. Oczywiście może się zdarzyć tak, że widz na widok wybryków Suicide Squadu i umówmy się, wybryków reżysera, spojrzy na ekran, potem spojrzy na lewo i potem na prawo na towarzyszy swej niedoli i zapyta po cichu, co się tutaj do cholery wyprawia. Jest to konwencja, która na pewno jednym spasuje, drugim nie, ale jeśli podobali się Wam Strażnicy Galaktyki, no to myślę, że Suicide Squad też będzie Wam się podobał. The Suicide Squad. Gunn bardzo dobrze powiela formułę Strażników, bo widać, że ma bardzo dobrze rozpracowany plan i pomysł, jak prowadzić narrację, w której mamy bandę niepasujących do siebie wyrzutków, których trzeba zrobić drużynę. Mam wrażenie, że Gunn osiągnął tutaj swego rodzaju sukces, bo DC tutaj ewidentnie odpuściło trochę koncepcję tworzenia mrocznego uniwersum i dość srogo poluzowało gacie. I tak właśnie oto w The Suicide Squadzie nie zobaczymy żadnych cameo postaci ze Snyderowskiego uniwersum DC, czyli nie będzie tutaj żadnego Batmana ani żadnego Flasha. No i moim zdaniem bardzo dobrze, bo Suicide Squad radzi sobie bardzo dobrze bez tego bagażu doświadczeń i oczekiwań. Co więcej, bardzo w tym poczuciu niefrasobliwej zabawy pomaga dobór drużyny, gdzie poza Harley, Ricku, Flagu i Kapitanie Bumerangu To ja o tych postaciach nigdy w życiu nie słyszałam. No i wynika z tego, że po prostu nie siedzę aż tak mocno w komiksach DC. I bardzo dobrze, bo ponownie, dzięki temu, że postacie te są niszowe, czasem zdawałoby się nawet, że są to postaci wręcz słabe, oceniając oczywiście tylko i wyłącznie po mocach, którymi dysponują. To, że mają potencjalnie większy margines na popełnienie błędu i nie są obarczone przesadnie wygórowanymi oczekiwaniami. No powiedzcie sami, kto by się spodziewał czegoś wybitnego, wywrotowego po dziewczynie, która kontroluje szczury. A jednak Ratcatcher 2 daje naprawdę niesamowitego czadu i jest tak naprawdę emocjonalnym centrum całego filmu. Przy okazji tutaj ciężko nie zauważyć, że formuła Gunna zaczerpnięta ze Strażników Galaktyki 2 to zdecydowanie motyw Daddy Issues. Także jeśli chodzi o całą drużynę Suicide Squadu, to uważam, że w tej odsłonie ekipa jest po prostu jakoś lepiej skonstruowana. Jest między nimi jakaś wewnętrzna, strukturalna spójność i ich losy wzajemnie bardzo dobrze się łączą i przeplatają ze sobą. Na pewno przyczynił się do tego oczywiście dobór aktorów. Harley Quinn, no to wiadomo, Margot Robbie po raz trzeci daje wyśmienity popis jako Harley Quinn, którą bardzo się lubi, choć widz doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że ona tak naprawdę jest bardzo szalona i cholernie niebezpieczna i chyba nikt by tak naprawdę nie chciał się z nią zetknąć w prawdziwym życiu. Idris Elba to jest standardowo klasa sama w sobie i każde jego pojawienie się na ekranie to jest po prostu radość wielka dla oczu. John Cena, muszę powiedzieć, zaskakująco zyskuje z filmu na film jako aktor, w moim odczuciu. Może ja po prostu mam jakiś soft spot dla wrestlerów, którzy przerzucili się na granie w filmach na pełen etat. David Dastmalchian po raz kolejny sprawdza się jako postać, którą mentalnie coś jest bardzo nie w porządku. Stallone jako King Shark to będzie, myślę, nowy ulubieniec całej rzeszy ludzi. Na równi z marvelowskim Grootem, bo umówmy się, podobieństw jest tutaj dużo. No i wspomniana Ratcatcher w interpretacji Danieli Melchior to debiut ekranowy w sensie na pewno w tak kasowej produkcji. Ograny z wielkim wyczuciem, niewinnością i mnóstwem emocji. Tylko zastanawiam się, dlaczego jej postać siedziała w więzieniu, skoro to jest więzienie o jakimś uber zaostrzonym rygorze, a ona niby poszła siedzieć tylko za to, że uznali, że szczury to jest broń, bo ona zrobiła jakiś napad czy coś. I w sumie to nie wiem, nieważne. Ostatnią rzeczą, która bardzo mi się podobała, to oprócz CGI kolorystyka i stylistyka całego filmu. Wow, DC ma super CGI w filmie, owacje na stojąco! Ponownie czuć w tym wszystkim Jamesa Gunna, w tych feriach kolorów, które pojawiają się to tu, to tam i w decyzjach scenograficznych. Jak pewne rzeczy wyeksponować, jakich kostiumów użyć, gdzie coś podkręcić przez efekty specjalne, żeby wyglądało jeszcze lepiej. I od razu przychodzi mi do głowy scena z Harley w czerwonej sukni. Piękna suknia, pięknie zrobiona scena. I wydaje mi się, że szczątkowo zainspirowana Oldboyem, w sensie ta walka w korytarzu. Z rzeczy nie do końca satysfakcjonujących to niezbyt podobało mi się użycie, czy też raczej nieużycie postaci Thinkera, który praktycznie nie robi w filmie niczego takiego jako osławiony Thinker i tak naprawdę mógłby to być losowy osobnik X. Też by to zadziałało tak samo.
Ale okej, no czepiam się, dobra. Naturalnie też ciężko jest brać na serio głównego antagonistę tego filmu, ale dobra, umówmy się, że walka finałowa to nie była najdziwniejsza rzecz, jaką można było zobaczyć w komiksach czy w kinie superbohaterskim. Jest jeszcze taka jedna rzecz, na którą sobie ponarzekam, chociaż ona nie do końca wiąże się z samym filmem. To jest tłumaczenie i to nawet w sumie nie chodzi do końca o tłumaczenie, a o korektę do tego tłumaczenia, czy też o niewykonanie tejże korekty. Ja wiem, że na tłumaczenie kasowych filmów jest naprawdę ultra mało czasu i to się pędzi na łeb na szyję, żeby wszystko było gotowe na deadline, przetłumaczone dobrze i jeszcze najlepiej ultra zabawnie, w takim polskim znaczeniu ultra zabawnie oczywiście. Ale bogowie, kiedy bohater mówi so please, don't make me do this, a ja widzę tak, że proszę, nie zmuszaj mnie do tego, to mam ochotę skopać korektora albo kogoś odpowiedzialnego za brak tej korekty. Bo ja rozumiem, że tłumaczeniowi na zapaleniu dupy coś może umknąć, ale litości takie fuszerki są po prostu żałosne. Ja rozumiem, że to nie jest koniec świata, że są straszniejsze rzeczy niż to, że zamiast także zobaczyłam na ekranie tak, że. Ale chodzi tu o pewną staranność i dokładność i jej brak. Bo przecież wystarczyłoby na ten tekst spojrzeć jeszcze raz i na pewno ktoś by tego babola wyłapał. Abstrahując już od kwestii korekty czy też jej braku, no to jest naprawdę dobrze. Niezaprzeczalnie, kiedy za kamerą staje ktoś, kto wie, co robi, to film zyskuje wtedy zdecydowanie na jakości i bohaterami z krwi i kości mają szansę stać się absolutnie wszyscy, wliczając w to ekipę techników, która spędza cały film przed komputerami. To jest taki troszkę dom w głębi lasu vibe, jak teraz o tym myślę. Jeśli chodzi o mainstream DC, to wydaje mi się, że nowy Legion Samobójców zostaje na dzień dzisiejszy moim faworytem. Jeszcze muszę pomyśleć, czy podobał mi się bardziej, czy mniej niż 4-godzinna wersja Ligi Sprawiedliwości. Ale na dzień dzisiejszy z czystym sumieniem daję Legionowi Samobójców The Suicide Squad ocenę 8 na 10. I nawet w sumie cieszę się, że pierwszy Legion Samobójców gdzieś tam się kiedyś przewinął, bo dzięki tej ruinie Gunn mógł na tym zbudować coś naprawdę fajnego i coś naprawdę wartego zobaczenia. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy i lajków, ale też do odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No to co? Do zobaczenia następnym razem!